Cześć, dzień dobry. Drugi film, krótki, z cyklu Małe przypomnienia ważnej rzeczy. Czyli moment pędu klasyczny, który w programie rozszerzonym w szkole średniej jest i ma się dobrze na szczęście, bo pomaga w opisie mechaniki klasycznej, szczególnie mechaniki sztywnej, orbitalny oraz spinowy. Zakładam, że większość z Was ogląda ten filmik tylko w ramach przypomnienia, bo zakładam, że większość z Was już to miała, pamięta, zna, wie jak, co i z czym się je. Dobra, to pokrótce. Krótki wstęp, no to krótki. Wiemy, że coś może się kręcić. Ziemia kręci się na przykład, wokół własnej osi, jest to rotacja. Krąży wokół Słońca po jakiejś orbicie. Czyli wszędzie widzimy jakiś tam ruch, wszędzie widzimy jakieś kręcenie się czegoś wokół czegoś. No i obraz zjawiska generalnie, czyli ta rotacja orbita, opisuje jedno generalnie pojęcie. Tym pojęciem jest moment pędu, czyli generalnie, jeżeli moje, o tutaj mam nadzieję, że wszyscy się na mnie nie obrażą, ale użyję pewnego porównania opisowego, że moment pędu można powiedzieć, że to jest ilość obrotu. No w fizyce klasycznej to taka generalnie wielkość, która mówi, jak bardzo coś opiera się zatrzymaniu swojego obrotu. W świecie kwantowym natomiast pojawiają się dwie jego wersje. Orbitalny moment pędu, czyli związany z tym, że elektron porusza się wokół jądra, no i spinowy moment pędu. I tu on jest naprawdę dziwny. On jest czysto kwantowy. To jest tak jakby widzieć, jakby elektron miał własny taki wewnętrzny obrót. Choć nie chodzi o klasyczne kręcenie się, to jest to taki obrót wewnętrzny. Zaraz o tym trochę więcej powiem, natomiast ja też mówiłem już o spinie, ale ważne, żeby tutaj nie rozumieć tego w ten sposób, że to po prostu elektron kręci się wokół własnej osi, czy wokół czegokolwiek, czy to jest po prostu taki wewnętrzny obrót. Mówi się, że spin jest krętem własnym, ale to w sumie nic nie oznacza. Lepiej do tego podejść, moim zdaniem przynajmniej, w ten sposób, że to jest po prostu jakiś tam wewnętrzny obrót, ale on nie jest wokół czegoś, tylko po prostu jest taką własnością cząstki.
Jest to spinowy moment pędu. I te generalnie zjawiska oba są takim, można powiedzieć, fundamentem, podwaliną dla kształtów orbitali i tego, dlaczego elektrony w ogóle układają się w atomach tak, a nie inaczej. No bo to nie jest jakiś tam, no jest to jakiś standard, a mogłoby być zupełnie inaczej. Dobra, zaczynamy. Klasyczne podejście do momentu pędu. Tutaj naprawdę bardzo krótko. Moment pędu definiuje się jako wektor oczywiście. I to jest iloczyn wektorowy wektora położenia, czyli tego R, gdzie znajduje się ciało względem środka, i pędu. Pęd to, przypominam, masa razy prędkość. I ten krzyżyk tutaj no, mówi, że moment pędu stoi generalnie prostopadle do płaszczyzny ruchu. Czyli można powiedzieć, że jest to trochę jak oś wirowania. To działa na przykład dla planet wokół Słońca. To jest w szkole średniej, nie będę tutaj się nad tym zbytnio pochylał. Jeżeli ktoś będzie chciał, to zapraszam do cyklu związanego ze szkołą średnią. Jeżeli tam nie znajdzie rozwiązania, to bardzo proszę o zadanie pytania w komentarzu, postaram się wyjaśnić. Jedziemy dalej. Orbitalny moment pędu w atomie. To jest ten drugi. I tutaj musimy odepchnąć się od mechaniki klasycznej, podążyć w stronę mechaniki kwantowej, bo wiemy, że w mechanice kwantowej elektron nie krąży jak planeta. Ale równanie Schrödingera mówi nam, że jego fala ma określone własności orbitalne i pojawia się liczba kwantowa L. Ta L, tutaj to L. To jest całkowita wielkość orbitalnego momentu pędu. H kreślone to jest oczywiście stała Plancka podzielona przez 2pi. L natomiast to małe, to jest właśnie liczba kwantowa orbitalna. I teraz 0 jest dla S, 1 dla P, 2 dla D. To pamiętamy, mam nadzieję, z chemii ze szkoły średniej. Jaka jest interpretacja? Generalnie dla L równego 0 orbital jest kulisty, to jest S, brak orbitalnego momentu pędu, po prostu go nie ma. L równe 1, orbital P, elektron ma już obrotowy charakter, wyższy L to jest coraz bardziej złożone kształty orbitali. I tak należy to do tego podchodzić. Idziemy do trudniejszego tematu i wchodzimy w spin. Elektron po prostu to ma. Tak musimy sobie powiedzieć. Ma po prostu spin. Skoro ma, jest to jego własność, to można sobie to wytłumaczyć w ten sposób, że posiada po prostu taką własność, czyli niesie ze sobą pewną wbudowaną swoją własność, czyli pewną porcję momentu pędu. To jest oczywiście w cudzysłowie, nie jest to wyrażenie fizyczne, ale próbuję wytłumaczyć, co to jest spin. Nie chcę używać do tego innego pojęcia, które też nie jest wyjaśnione. Nie da się go wyjaśnić klasycznie. Spin po prostu jest to własność kwantowa. Dla elektronu mamy S równe S, S plus 1 razy H kreślone. Proszę zauważyć podobieństwo. To nie jest to samo, ale jest podobne do orbitalnego momentu pędu w atomie. S równa się 1 druga. I teraz, jeżeli chcielibyśmy policzyć wartość, to jak sobie podstawimy S za to S, tak, i tutaj oczywiście, to co nam wyjdzie? Wyjdzie nam, to jest pierwiastek z 3 przez 2, szybko licząc, razy H kreślone. I teraz, dlaczego tak jest? Czy jak to się idzie? No, dlaczego tak jest, to jest źle zadane pytanie. I o co tutaj generalnie chodzi? No spin to, tak jak mówiłem, taka wewnętrzna cecha cząstki kwantowej. Ona nie ma bezpośredniego odpowiednika w fizyce klasycznej. Natomiast matematycznie opisuje się go jako taki własny moment pędu cząstki. I wartość spinu po prostu przyjmuje wartości całkowite lub połówkowe. I jest to uzależnione od rodzaju cząstki. I dla zadanej wartości spinu całkowity kwadrat operatora momentu pędu spełnia pewien warunek. Jego tutaj nie będę zapisywał na razie, ale generalnie oznacza to, że moduł spinu jest równy właśnie temu, co tutaj zapisałem.
I to trzeba pamiętać. I idąc dalej, projekcja czy przyporządkowanie spinu na wybraną oś przestrzenną opisuje liczba kwantowa ms, która przyjmuje wartości od minus s do plus s. I co to oznacza? No, oznacza to, że jeśli cząstka ma spin s równe 1 druga, tak jak w tym przypadku elektron, to istnieją tylko dwa możliwe stany projekcji ms, czyli ms może być równe plus, tak, 1 druga i to nazywamy, to jest spin w górę, spin w górę i ms równe minus 1 druga to jest spin w dół. Elektron jest fermionem o spinie s równe 1 druga, co oznacza, że jego całkowity moment pędu spinu ma wartość właśnie 1 drugą. Jak tutaj wstawimy sobie za s 1 drugą, czyli tutaj 1 drugą i tutaj 1 drugą, to nie chce nic wyjść innego, jak tylko pierwiastek z 3 przez 2h kreślone. Natomiast jego projekcja zatem może wynosić plus minus 1 druga h kreślona. Dobra, musimy o tym pamiętać. Dobra, mamy elektron. Zakładam, że to jest jasne. Jeżeli przejdziemy sobie do antycząstki, do spinu antycząstki, czyli pozytonu, to ona również ma spin równy S równe 1 druga i dokładnie tą samą wartość, ponieważ spin nie różni się między cząstką a antycząstką. Różnica między elektronem a pozytonem polega tylko i wyłącznie na ładunku elektrycznym. Elektron ma minus E, pozyton ma plus E. Nie ma różnicy w właściwościach, czy we właściwościach spinu i tak to należy rozumieć. Czyli jeżeli weźmiemy cząstkę i antycząstkę, czyli elektron i pozyton, no to wiemy, że one mają takie same własności kwantowe związane ze spinem, a ich spiny mogą się łączyć w układy o charakterystycznych stanach. I to połączenie, to już trochę wybiegam, to jest tak zwane pozytonium.
Dzięki tej właśnie symetrii spinowej reguła Pauliego obowiązuje dla obu cząstek w taki sam sposób. I teraz reguła Pauliego, tu może przytoczę, chodzi tutaj o regułę, która zwana też jest zakazem Pauliego, czyli zasada, jest to zasada mechaniki kwantowej, która mówi, że generalnie dwa fermiony, na przykład dwa elektrony, elektron i pozyton, czyli cząstki o spinie połówkowym, czyli niecałkowitym, a połówkowym, nie mogą znajdować się w tym samym stanie kwantowym w jednym układzie. Często nie dopowiada się, że to chodzi o jeden układ i to wtedy jest niestety nieprawda. Dlatego ważne jest, żeby mówić, że to jest to, że nie mogą znajdować się w tym samym stanie kwantowym w jednym układzie. Generalnie matematycznie wynika to z faktu, że całkowita funkcja falowa układu fermionów no jest jaka? No antysymetryczna, tak? Względem zamiany dwóch cząstek, co oznacza generalnie, że zanika, gdy obie cząstki miałyby identyczne liczby kwantowe. I w przypadku elektronów w atomie po prostu przekłada się to na to ograniczenie, tak? Że na jednym orbitalu atomowym mogą znajdować się najwyżej dwa elektrony, ale muszą mieć przeciwnie skierowane spiny. Jeżeli mają ten sam, no to nie mogą. Dwa. No i reguła Pauliego wyjaśnia generalnie strukturę powłok elektronowych w atomach i odpowiada za regularność układu okresowego pierwiastków chemicznych, więc to jest w ogóle mega, mega kluczowe. Inaczej w chemii byłyby duży, w cudzysłowie, rozgardiaż. W fizyce jądrowej generalnie, czyli tutaj chcę pokazać, że fizyka kwantowa jednak mocno wnika w fizykę jądrową. Zasada generalnie ta, ona tłumaczy w ogóle stabilność jąder. I dlaczego? No, dlatego, że neutrony i protony także podlegają zakazowi Pauliego. I w skali makroskopowej konsekwencją reguły Pauliego jest też oczywiście istnienie ciśnienia degeneracji elektronów i neutronów, ale to o tym może już nie będę mówił, bo za bardzo odbiegłem od tematu. Jeszcze tylko powiem, że generalnie jeżeli by nie była spełniona albo nie byłoby reguły Pauliego, no to nie byłoby różnorodności pierwiastków chemicznych ani stabilności w ogóle materii, jaką znamy, więc to jest na pewno, nie mogę powiedzieć, bo <laughs> jesteśmy w fizyce kwantowej, ale więc Prawdopodobieństwem bliskim jedności wiem, że coś takiego jak zakaz Pauliego musi istnieć, funkcjonować i faktycznie funkcjonuje. Dobra, jedziemy dalej, bo się rozgadałem. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w spinie, omówiłem. Czyli można powiedzieć, że elektron ma tylko dwa możliwe ustawienia, albo w górę, albo w dół. Po co generalnie w ogóle to wszystko się dzieje? No, orbitalny moment pędu tłumaczy nam kształt orbitali. To jest kluczowe. Czyli po to jest nam orbitalny moment pędu. A spinowy moment pędu, co nam tłumaczy? Tłumaczy nam oczywiście strukturę powłok elektronowych. No i to, o czym też, to czemu poświęciłem dość dużo czasu teraz, czyli regułę Pauliego. Czyli dlaczego no, w jednym orbitalu są maksymalnie dwa elektrony w danym układzie. Dobra, przechodzimy troszkę głębiej, ale nie aż tak głęboko, bo to w sumie nie ma trochę sensu poruszać tego właśnie w tym miejscu. Operator momentu pędu. Tego nie ma w szkole średniej, bo to jest już mechanika kwantowa. I moment pędu nie jest generalnie zwykłym wektorem. To trzeba pamiętać. To nie jest zwykły wektor, to jest operator. No i składowe orbitalnego momentu pędu mamy następujące: Lx, Ly, Lz. No i H kreślone Y, pochodna cząstkowa minus Z, pochodna cząstkowa po Y. Ly dokładnie tak samo. Tutaj jakiś chyba wielbłąd. Tu nie jest oczywiście Z, tu jest X, przepraszam. To z pośpiechu chyba, tak, X jest na pewno, tak, X tu musi być na pewno, inaczej się to w ogóle nie zgadza. I LZ równa się minus I H kreślone H pochodna cząstkowa po Y minus Y pochodna cząstkowa po X. Proszę zauważyć, że te składowe orbitalnego momentu pędu widać, że one po prostu jakby przechodzą, tak? Jeżeli tu jest Y i Z, to w kolejnym jest Z i X. Jeżeli tu było ZX, to tu jest X i Y. I jeżeli jest Z, to jest tutaj X, Y. Jeżeli jest Y, to jest Z i X. Jeżeli X, to Y i Z. I operator całkowity zatem jest następujący.
No to w sumie łatwo też. O, i kolejny błąd, tu oczywiście kwadrat. Własności, no to wartości własne, to może zapiszę określony kwadrat L, L plus 1. No składowa L, to w sumie można by było jakoś, dobra, no to może tak, składowa LZ, tak? LZ to jest równe H kreślone razy M. Co to jest M? M to jest oczywiście wartość, która zawiera się od minus L do plus L. O tym już mówiliśmy. Dobra. Warto jeszcze powiedzieć o tym, że spin to jest naprawdę takie czyste kwantowe zjawisko. Wynika to oczywiście z tego wzoru, o którym już mówiliśmy, czyli na moment pędu. Przypominam. I formalnie to zapisuje się generalnie jako macierz Pauliego. Tu jest zapisane to jako właśnie macierz Pauliego. No i przestrzeni spinowej 2D, tak? Dla elektronu, to jest dla elektronu. Elektron, to jeszcze mamy taką sytuację, taki zapis i co to daje? To może wrzucę, że to daje generalnie własności własne plus minus h kreślone przez 2. To już gdzieś tam chyba się przewijało. Całkowity moment pędu, czyli można powiedzieć łączny moment pędu, to jest właśnie ten wzorek, też warty do zapamiętania. O czym on decyduje, o co on pokazuje generalnie? No, decyduje o subtelnych rozszczepieniach poziomów energii, czyli w efekcie Zemana, Zemana, czy w sprzężeniu spin-orbita. Mamy z nim do czynienia. Dobra, będąc już przy końcu, krótkie podsumowanie, skoro już mam punkt szósty. No, moment pędu to taki fundament opisu ruchu obrotowego. Dlaczego? Dlatego, że można tym opisywać ruch planet, ale też można opisywać elektrony. Także jest to coś, co fajnie, że pojawia się w szkole średniej w programie rozszerzonym. No w kwantach istnieją dwie odmiany. Orbitalna związana z funkcją falową i spinowa, czyli czysto kwantowa, która jest taką cechą, można powiedzieć cechą, z którą cząstka się rodzi.
Połączenie L i S oczywiście prowadzi do tego, że mamy różne struktury atomów, różne linie widmowe i różne reguły kwantowe. Wszystko z tego obszaru. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to zapraszam bardziej do oglądania innych filmów z tego zakresu, bo tam będzie dużo rzeczy, których tutaj nie wyjaśniałem, to tam będą wyjaśnione, więc tak to wygląda. Ja dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Cześć.